Kajokn Urbex. Zamek w Łapalicach, czyli samozwańcza budowla o rozmiarach ponad pięciu tysięcy metrów kwadratowych, położona w samym centrum Kaszubskiego Parku Narodowego. Projekt tej budowli nawiązuje do czasu, który upływa w ciągu całego roku i oznacza kolejną liczbę dni, tygodni i miesięcy. Mózgiem całej tej operacji był Piotr Kazimierczak, rzeźbiarz i producent mebli, który w latach dziewięćdziesiątych bardzo dobrze prosperował na terenie Polski, jak i Niemiec. Zamek posiada dwanaście wież, które symbolizują dwunastu apostołów. trzysta sześćdziesiąt pięć okna symbolizują dni w roku, a pięćdziesiąt dwie komnaty odpowiadają liczbie tygodni w ciągu jednego roku. Cztery skrzydła zamku oznaczają kolejno wszystkie pory roku. Obiekt otoczony jest betonowym murem, gdzie w południowej części umiejscowiony jest sztuczny staw. Całokształt wystroju miały uzupełniać liczne rzeźbiarskie dzieła sztuki. Niestety na początku lat dziewięćdziesiątych prace budowlane zostały przerwane z powodu problemów finansowych inwestora. W dwa tysiące piętnastym roku międzynarodowa grupa fanów Harry'ego Pottera zgłosiła chęć zakupu zamku w celu stworzenia polskiego Hogwartu. Ruszyła nawet zbiórka, której celem był milion dolarów. Po pewnym czasie jednak pomysł przepadł. Jeżeli wspierasz ten kanał, zostaw subskrypcję, a zabiorę cię w ciemne zakamarki tego ogromnego zamku. Budowla ogromna, lecz na pierwszy strzał wartownia z bramą wjazdową.
Bezpieczny punkt nacisku to właśnie ten na łączeniu. Najbardziej interesują mnie wieże, widok z dachu, no i oczywiście podziemia tej budowli.
W tym kierunku wartownia, brama wjazdowa, wejście główne. W tą stronę są zarośnięte schody prowadzące możliwe w stronę ogrodu, który nigdy nie powstał. Kaplica, charakterystyczne okna, które nigdy nie zostały wypełnione. Tam pomiędzy jest wejście przygotowane na zachrystię.
Jedni chodzą na grzyby, drudzy trenują na zamku. Godzina siódma trzydzieści. Jestem świeżo po porannym rozruchu. Pamiętajcie, że sport to zdrowie i warto się ruszać, aby na stare lata nie stygnąć. Dobre pół godziny przeznaczyłem na trening. Od tego momentu z turystów pojawiła się tylko para motocyklistów i gdzieś w tym lesie zniknął grzybiarz. Widok na kaplicę. Co ja więcej mogę wam powiedzieć o tym miejscu? Sufit jest kasetonowy. Jest to pomysł osoby, która zajmowała się projektem tej budowli. Wyjścia na wieżę są oczywiście niezabezpieczone. Jest to miejsce niebezpieczne. Jeżeli udaje się tutaj z dzieckiem, to zachowaj szczególną uwagę, bo upadek może być dosyć bolesny.
Pomału zjeżdżają się turyści. Jest to efekt weekendu i zapowiadanej dobrej pogody. Ja tutaj trafiłem z samego rana, dzięki czemu miałem czas na swobodny trening. Teraz chwila odpoczynku i jeszcze się tutaj troszkę pokręcę. Ktoś tutaj melanżował i nie zostawił po sobie porządku. Długie, ciemne korytarze. To mnie zastanawia. W ścianie jest jakiś otwór. Widzę, że ktoś próbował dostać się na górę lub po prostu zajrzeć. W oddali widać zamurowane schody, które prowadzą do nikąd. Nade mną jest kaplica, jednak tutaj basen. Zastanawia mnie, czy ciężko byłoby się stąd wydostać, gdyby nie było podstawek.
które ktoś stworzył. Wszędzie masa graffiti, ale to raczej zmora tego miejsca. Studnia, odpływ. Drabinka jest, natomiast przejścia w głąb nie ma. Gdzieś za tymi chaszczami jest położony sztuczny staw, który również jest pomysłem gdańskiego architekta. Turystów przybywa, więc pora na ewakuację. Za moimi plecami pozostawiam polski Hogwart. Tutaj macie widok na kaszubskie rejony.